E, witajcie moi kochani, przychodzę dzisiaj do Was z haulem, e, z haulem zakupowym, e, a mianowicie z zakupami, które poczyniłam w ciągu ostatnich e, dwóch, trzech dni. E, mianowicie jest to e, Primark, jest to Topshop e, i Boots. I może nie przedłużając, zacznijmy. Mam nadzieję, że wszystko będzie e, w miarę widoczne i będzie w porządku. Zacznijmy może od dodatków. A mianowicie zakupiłam sobie butki, takie oto. Może nie dla wszystkich fajne, nie wszystkim będą się podobać. Ja polowałam na buty z ćwiekami, takie właśnie wygodne. Natomiast nie urzekły mnie żadne w kolorze czarnym. A ostatnio nie wiem czemu mam fazę na czerwony, gdzie wcześniej nienawidziłam tego koloru, teraz jednak się do niego przekonałam. Butki te są w rozmiarze sześć, czyli trzydzieści dziewięć rozmiar i one początkowo kosztowały dwanaście funtów, zostały przecenione na funtów pięć. Więc naprawdę fajny zakup. Sprawdzałam, wygodne, myślę, że, że się spiszą i będą ciekawie wyglądać w stylizacjach. Także to jest zakup numer jeden. Zakupiłam sobie torebeczkę, która prezentuje się w ten sposób. Ona jest na takim pasku dość cienkim, ale jest taka delikatna, więc no, nie trzeba Bóg wie jak grubiego, grubego paska. Ona jest pikowana, tak mi się wydaje. O ile ja to poprawnie mówię. Ma tutaj właśnie takie złotawe elementy. Złoto y, popularne w tym sezonie. E, Chciałam jakąś z ćwiekami, ale nie do końca e, jednak mnie to przekonuje. E, Wydaje mi się, że jeśli założymy e, biżuterię taką właśnie bardziej rockową, e, to buty czy tam e, torebka nie muszą być aż tak krzykliwe. E, Ja akurat w środku mam biżuterię, którą również zakupiłam w Primarku. Jeśli chodzi o tą torebeczkę, ona kosztowała dwa funty, więc naprawdę niewiele. E, przeceniona była. Ale oczywiście wszystko jest w porządku, śmiga. E, I tak, pierwszy zestaw e, jest to zestaw bransoletek, e, które kosztowały wcześniej dwa pięćdziesiąt, e, a przecenione zostały na funcika, więc superancko. E, naprawdę fajna zieleń, taka żywa. E, jest tu sporo złota, więc bransoletki te można sobie oczywiście rozłączyć i włączyć w zestawy złota z innymi, czy też brązu, jakkolwiek zechcecie. Za funta sześć bransoletek, no sorry, nie sześć, osiem. To naprawdę super zakup.
W Primarku również zakupiłam sobie takie śmieszne, no niby proste, delikatne, dwa wisiorki, o ile to można nazwać wisiorkiem. Takie naszyjniki, jakkolwiek tam zwał. W dwóch kolorkach. Takim bordo, czy to taki brudny róż i w takim kremowym. I one mają na końcu serduszka. Jest to właśnie taki rzemyczek w połączeniu ze srebrem, ze srebrnym łańcuszkiem, zapięciem. I one wcześniej kosztowały funta, a przecenione zostały na pięćdziesiąt pików. Więc no myślę, że fajny zakup. Na pewno wykorzystam do stylizacji. E, oczywiście spinki, klipsy, klamerki, jakkolwiek tam nazwiecie, nie można nazwać biżuterią, ale dodatkiem. E, one poprzednio kosztowały funt pięćdziesiąt, teraz e, zakupiłam je za pięćdziesiąt pików. A z racji tego, że moje włosy jeszcze rosną, w tym momencie są krótkie, zakupiłam sobie właśnie dwie takie mniejsze, modne wzory panterkowe. I tak, moi drodzy, jeśli jesteśmy dalej przy biżuterii, sześciopak, pierścioneczki. Wcześniej dwa funty, teraz na promocji za funcika. Super zestaw. Może pokażę Wam na jakimś pustym paluszku. Jest tutaj sześć pierścionków, które możecie nosić razem, ale y, możecie też nosić y, osobno. Y, rozłączać je, tworzyć y, jakieś własne zestawy. No, jak Wam pasuje, naprawdę sześć pierścionków za funta to jest y, ekstra okazja. Gdyby nawet Wam się zniszczyły, to nie będzie Wam tak bardzo szkoda, no chyba że naprawdę polubicie te pierścionki, a wydaje mi się, że są przyjemne e, dla oka. E, ja za bardzo nie noszę e, sztucznej biżuterii e, na palcach, e, ponieważ no, mam swoje złote pierścionki i niby tą dłoń mam wolną, ale nie zawsze pamiętam o tym, żeby coś na nią nałożyć. Eee, powiedziałam, że za funcika, powiedziałam. Eee, kolejną rzeczą z biżuteryjnych spraw e, są kolczyki. Kolczyki w takie śmieszne wzory, myślę, że dość popularne, e, które kosztowały wcześniej dwa pięćdziesiąt, a zostały przecenione na funta. Tutaj jest to widoczne. E, mają właśnie takie sobie wzoreczki, dość długie, będą się na pewno fajnie prezentować w niejednej stylizacji. No i ostatnia rzecz, jeśli chodzi o biżuterię, na której się zawiodłam. Może nie tyle się zawiodłam, co no, przez nieuwagę z tego pośpiechu po prostu nie zauważyłam, że w jednym kolczyku brakuje łańcuszków.
Ale oczywiście to nic nie szkodzi z tego względu, że ja i łańcuszki mam, i mam narzędzia do robienia biżuterii, te wszystkie koluszka, więc ja sobie po prostu to naprawię, zrobię po swojemu i będzie w porządku. One z czterech funtów zostały przecenione na dwa, więc w porządku. No i jeśli chodzi o dodatki, to byłoby na tyle. Tutaj mam tylko metkę z torebki, że kosztowała dwa funty. No i przejdźmy tak szybciutko do ciuchów. Pierwszą koszulką, bokserką, zupełnie taką letnią, jest taka oto bielutka z świetnym nadrukiem, bardzo takim kolorowym, żywiołowym. Wydaje mi się, że ta aplikacja jest naprawdę fajna. Ja wzięłam sobie tą bokserkę w znacznie większym rozmiarze, w rozmiarze numer szesnaście. Ona kosztowała trzy funty. Ja nie lubię rzeczy, które bardzo podkreślają mój brzuch, ponieważ no wiadomo, i mankamenty trzeba chować, a podkreślać coś innego, więc ja wolę rzeczy takie bardziej luźne, a lubię przepinać się pod biustem, podkreślając akurat ten atut. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, jest taka właśnie bluzeczka, fajna, dwukolorowa, któraż to jest w kolorze czarnym, ma motywy, motywy, ma również kolor biały, przez środek poprowadzony jest paseczek, a kołnierzyk jest zdobiony tutaj właśnie takimi detalami złota. I ona z tyłu prezentuje się w ten sposób, jest zapinana na guziczek i jest to rozmiar dwanaście. Ona została przeceniona z sześciu funtów na trzy, więc fajna sprawa, krótsza przodem, dłuższa tyłem. I co? No zobaczymy w zestawieniach, w stroju dnia na pewno się pojawi. I tak, moi drodzy, bluzeczka oczywiście gdzieś mi tu uciekł wieszak, no wybaczcie, nie mogę znaleźć w tym momencie, więc pokażę Wam bez wieszaka. Taka oto bluzia, co śmieszne, w numerze sześć, nie sześć, chyba osiem. Tak, ósemkę zakupiłam, która mimo wszystko nie jest na mnie obcisła. Więc jak widzicie, jeśli chodzi o numerację, to naprawdę mierzcie ciuchy, dziewczyny, bo nie zawsze wasz rozmiar jest waszym rozmiarem. E, więc bluzeczka prezentuje się w ten sposób.
Ma na sobie motywy jakichś tam właśnie e, kwiatów, e, tu jest jeszcze szkieletorek, taki kościotrupek, jakkolwiek tam nazwiecie, nadruk czarno-biały. E, ona z tyłu e, jest e, tutaj z taką łezką, o ile jest to widoczne. E, I tu na ramionach właśnie ona jest taka troszkę nietoperzowata, e, natomiast ona opada tutaj wolno na ramionach, ponieważ jest wycięta w ten sposób i tu przyozdobiona takimi właśnie srebrnymi, wystającymi yy, ćwiekami. I tak jak powiedziałam, jest to numer osiem, yy, przeceniona z sześciu na trzy. Yy, kolejnym ciuszkiem, topem jest yy, taki oto biały, wybaczcie, ale się obrało, nie wiem od czego, a już wiem, od bokserki następnej. E, Taki zwykły, zwykły, niezwykły. Co mi się spodobało, to właśnie tutaj taki motyw, no nie wiem, czy to jest koronka, jak wy to nazywacie, biała, która jest zarówno na ramionach, jak i częściowo z tyłu. I naprawdę fajnie to wygląda. Zawsze można jakieś dodatki e, dorzucić różnokolorowe i będzie robiło Wam strój dnia. E, Na przodzie prosta, ścięta na prosto, tyłem dłuższa i e, w tyle jest bardziej zaokrąglona. Ona kosztowała, już Wam powiem, cztery funty bez promocji i jest w numerku czternaście. Kolejną bokserką, kolejną, znaczy drugą, no nie kolejną, jest taka oto e, ciemna boksereczka. E, tak jak powiedziałam, tu jest bardziej wycięta na pleckach. E, dość pod paszkami e, również jest dość mocno wycięta, więc trzeba uważać i mierzyć, bo e, czasem można przedobrzyć, będzie wystawać stanik i nie będzie to się prezentowało dobrze. E, ona prezentuje się w ten oto sposób, z takim e, nadrukiem, sercem, krzyżem, napisami. E, Nie jest to materiał Bóg wie jakiej jakości, więc no nie wiem, jak długo mi posłuży. Ona kosztowała trzy funty i jest w rozmiarze cztery, nie, wybaczcie, szesnaście, w rozmiarze szesnaście. Taka oto właśnie na lato. Do leginsów naprawdę fajna sprawa. Do niejednej stylizacji się sprawdzi.
No i rzecz ostatnia, jeśli chodzi o Primark. Ja bardzo chciałam e, mieć e, coś w panterkę. Coś. Szczerze mówiąc, to e, marzyła mi się koszula, e, ale e, nie mogłam znaleźć takiej, która mi odpowiada. No i w, będąc właśnie w Primarku ostatnio, e, zobaczyłam taką oto bluzię e, w panterkę e, z długim, z długim rękawem, prezentującą się w ten sposób, która ma rozcięcia e, tu na, na ramionkach. E, ona nie jest Bóg wie jakiej długości, jest tak myślę e, za bioderka, e, może troszkę dłuższa, do pośladków sięgająca, jak dla mnie bynajmniej. E, nie jest zdobiona zupełnie, co jak najbardziej mi odpowiada, bo mogę sobie dobrać do niej biżuterię, jaką mi pasuje, czy to będzie styl bardziej elegancki, czy rockowy, więc fajna sprawa. Ja wiem, że jest teraz szał na ćwieki, wszystko z ćwiekami, no ale szczerze mówiąc, jeśli już ubieramy ćwieki, no to ciężko nam e, dobrać biżuterię, no bo łatwo po prostu jest przedobrzyć. E, bluzeczka ta jest w numeracji czternaście i kosztowała mnie funtów pięć, nie było na nią żadnej promocji, ale myślę, że warto, warto mieć w swojej szafie coś panterkowego, bo mm, przydaje się po prostu, czasem można e, zrobić e, fajną stylizację. E, Ok, moi drodzy, jeśli chodzi o Primark, to tyle. E, chciałam Wam powiedzieć, że e, akurat będąc w Primarku postanowiłam, że wejdę sobie do Zary, do River Island i do Topshopu. I byłam w tych sklepach. Jeśli chodzi o Zarę, no nie widziałam tam nic, szczerze mówiąc, specjalnego. A jeśli coś mi się spodobało, to oczywiście było w kosmicznej cenie, tak jak torebka za osiemdziesiąt funtów. No naprawdę powiem Wam, że cena świetna. Ale ja niestety nie jestem tego typu osobą, która lubi wydawać mnóstwo pieniędzy. Zraziłam się raz bardzo, jeśli chodzi o zakup drogich butów. Z tego względu, że buty te zakupiłam z Benettona, dałam za nie sto euro i po prostu za dwa tygodnie przyjechałam do Wielkiej Brytanii i praktycznie identyczne buty weszły do sklepów, więc serce mi pękło. No ale to może o tym kiedy indziej. W każdym razie Zara, nic ciekawego jak dla mnie. River Island chyba jeszcze gorzej niż Zara. Natomiast weszłam sobie do Topshopu. Mnóstwo było promocji, po prostu myślę, że takie dwa megaśne wielkie wieszaki, wieszaki, no jakkolwiek tam nazwiecie. Naprawdę było sporo ciuchów, było kilka, które przykuło moją uwagę. Niestety ja jestem tego typu osobą, że rzadko mam szczęście, jeśli chodzi o ciuchy, bo zazwyczaj jeśli coś mi się podoba, to albo to nie jest w moim rozmiarze, albo jest w kosmicznej cenie. Ale tak czy inaczej weszłam sobie do Topshopu i zakupiłam sobie spodnie. Spodnie, o których marzyłam. Bardzo chciałam mieć coś kwiatowego, szukałam fajnych leginsów, ale wszystkie, nie wiem, leginsy wydawały mi się, że one są takie po prostu jakieś bezpłciowe, sprane, nie wiem. No nie podobały mi się zestawienia kolorystyczne. Aż moi Państwo drodzy, weszłam sobie do Topshopu i zakupiłam sobie takie przepiękne spodnie. E, uwielbiam, po prostu ten wzór jest przepiękny. E, wszystkie kolory tęczy świata, materiał, z jakiego są zrobione, naprawdę przyjemny dla ciałka. E, ja je zakupiłam w rozmiarze czterdzieści dwa, czyli w naszej czternastce, naszej, w Wielkiej Brytanii czternastce. Ona jest tutaj wykończona w ten sposób, ma takie lamóweczki czarne koło kieszonek, tutaj właśnie przy pasie. Guziczek również jest w kolorze, we wzorze spodni. Takie zwiewne, materiałowe. One są na mnie dość obcisłe, ale co Wam chciałam powiedzieć, jest to długość siedem ósmych, która nie do końca mi odpowiada, bo wydaje mi się, że no nie bardzo do mojej sylwetki pasuje. Ale ja sobie te spodnie po prostu podnoszę bliżej wysokości kolan i ten zwitek, tą fałdkę materiału, która zostaje, po prostu puszczam luźno. I mnie w tym układzie się bardzo podobają. I bardzo podobała mi się również cena, które za nie, za, które, którą zapłaciłam za te spodnie, a mianowicie pięć funtów. Więc po prostu, no, rewelacja. Dlatego uważam, że warto wchodzić do droższych sklepów, bo nawet gdybym chciała kupić tego rodzaju spodnie w Primarku, mogłabym je spotkać za dziesięć funtów, więc widzicie, że w markowych sklepach też po prostu można nabyć coś fajnego, coś na czasie, na topie i za super cenę. No i ostatni sklep, Boots. Żadna rewelacja, no nic takiego jakiegoś specjalnego, ale chciałam wam się, z Wami się podzielić tymi zakupami. Pokazuję logo Bootsa z tego względu, że nie mam reklamóweczki dzisiaj, a niektórzy może nie wiedzą, jak Boots wygląda i jak się pisze tą nazwę, czy jakkolwiek. Więc ja wydałam tylko sześć czterdzieści dwa i zakupiłam kilka rzeczy. Wybaczcie, sięgnę sobie. I już. Numer jeden i numer jeden dla mnie, bo uwielbiam te płatki. Są to płatki kosmetyczne, płatki z Bootsa, e, które kosztowały mnie funt osiemdziesiąt dziewięć. Duże, fajne, nie rozwarstwiają się, właśnie są fajnie spojone ze sobą. Przyjemne w użytkowaniu, moje ulubione. E, była promocja e, na e, kosmetyki e, i zakupiłam sobie za funta liner z firmy Seventeen. Wybaczcie. Lakier do paznokci taki czerwoniutki. Nie wiem, gdzie tu jest kod. A może i o takiej nazwie. Zlukajcie sobie. Również za funta. Zakupiłam krem do golenia za pięćdziesiąt pięć funtów. Żel pod prysznic, dwa w jednym, szampon z żelem, to akurat dla męża. A dla mnie taki oto. I te właśnie żele kosztowały każdy z nich dziewięćdziesiąt dziewięć p, więc naprawdę niewiele. Słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje szaleństwa zakupowe. Mam nadzieję, że teraz się troszkę uspokoję i wyciszę. I co? Ślę Wam gorące buziaki, pozdrowienia, no i do zobaczenia. Pa, pa.